Pieniądze to temat tabu w naszym społeczeństwie. Wiele osób mówi, że pieniądze szczęścia nie dają. Jasne, że nie dają, w szczególności tym, którzy nigdy nie doświadczyli znacznej ilości kasy oraz tym bogaczom, którzy boleśnie nauczyli się, że niektórych rzeczy faktycznie kupić nie można. Niestety to powiedzenie pieniądze szczęścia nie dają często jest rzucane jako racjonalizacja, czy też odpowiedź na bolesny fakt, że perspektywy poprawy są nikłe. Pieniądze mają dawać ludziom poczucie bezpieczeństwa, potem wolność i możliwość życia tak, jak im pasuje. Jeśli ich brak, to nie ma co się oszukiwać, ciężej o spokój i szczęście. Jak się wyrwać z tego kłopotliwego miejsca? Zacznij od przeglądu swoich przekonań na temat pieniędzy. Wszystko zaczyna się od tego, jak mamy to poukładane w psychice i przygotowałem aż 8 nawyków, które likwidując, poprawisz swoją relację z pieniędzmi. Dzisiaj garściami czerpiemy z książki Droga do finansowej wolności Bodo Schäfera, którego książki słyną z ogromnej ilości konkretów, porad w stylu zrób to, nie rób tego. Prosto, po ludzku i sensownie. Jeśli interesuje Cię książka, link znajduje się w opisie. Pierwsza idea i pierwszy nawyk. Odzyskaj poczucie sprawczości. Oczywiście najłatwiejszą odpowiedzią na pytanie, jak zostać bogatym, jest urodzić się w bogatej rodzinie, w bogatym kraju. I to prawda. Możemy argumentować, że rodzina jest nie taka, kraj jest nie taki. No bo bycie w top 10% zarabiających w Burundi, czyli kraju z najmniejszym średnim dochodem na obywatela na świecie, sprawiłoby, że miałbyś w Polsce gorzej niż samotny emeryt z najniższą emeryturą. Zdrowie jest nie takie. No jasne, zdrowia przynajmniej tego wyjściowego, determinowanego przez genetykę się nie wybiera. Czasy są nie takie, system kapitalistyczny jest nie taki i tak dalej. Można długo argumentować. Argumenty te mają swoją wagę i rację bytu. Jednak czasem mam wrażenie, że osoby, które opisują swoją trudną sytuację ekonomiczną, zamiast ją tylko opisywać, oni opisują sytuację, jakby padli ofiarą wszystkich możliwych klątw na świecie. Dla takich malkontentów bogaci to są ludzie, którzy na dzień dobry trafili w dziesiątkę na tarczy, od początku oszukując. To znaczy, że najpierw wbili lotkę, a potem dookoła tego narysowali tarczę. Często czytam takie dyskusje i nie mogę się nadziwić naiwności ludzi. Dobrze jest rozumieć swoje ograniczenia, ale robienie tego jako nawyku pozbawia nas zupełnie sprawczości. Bodo Schäfer należy do tych, w cudzysłowie, złotych chłopców, choć chłopcem nie jest, który mówi, że żyć w biedzie i umartwiać się nad sobą jest w sumie najłatwiej i najciężej, bo bieda to faktyczne nieszczęście, które ogranicza nasze zdolności do zmiany. Dlatego też, by odzyskać sprawczość, warto w kwestiach rozwoju siebie i rozwoju finansowego postąpić tak, jakbyśmy postępowali w kuchni, korzystając z przepisu. Mamy jasno wyłożone składniki, mamy wyraźnie napisane co i ile zrobić, do jakiego rezultatu. Tak więc nawet gdy jesteśmy w sytuacji, gdzie brakuje ci sprawczości, by ją odzyskać, warto zastosować się do niektórych prostych rad związanych z oszczędzaniem, reinwestowaniem, zmianą pewnych drobnych nawyków finansowych, I zastosować się do tego jak do przepisu kucharskiego. Zrobić krok po kroku to, co dziesiątki i setki tysięcy ludzi zrobiło na całym świecie, by poprawić swój stan majątkowy. Gdy odzyskasz sprawczość, poczucie, że możesz małymi krokami coś w swoim życiu zmienić, wówczas narzekanie na brak pieniędzy będzie co najwyżej wyborem, po który niechętnie sięgniesz. Druga idea i nawyk. Skonkretyzuj, co chcesz osiągnąć. Przestań bujać w obłokach. Precyzyjne określenie, co oznacza dla ciebie gotówka, to podstawowy krok. Oczywiście suma ta pewnie będzie zmieniać się na przestrzeni lat. Ma to związek choćby z postępującą inflacją, czy po prostu zmieniającymi się twoimi oczekiwaniami. Jest jednak konieczna do obrania azymutu działania. Mówiąc jedynie, chciałbym mieć więcej pieniędzy, osiągasz to znajdując dychę na ulicy. Masz więcej pieniędzy? No masz. Osiągnąłeś wolność finansową? No nie. I to jest różnica, którą musisz zauważyć, jeżeli chcesz się wzbogacić. Określ tę kwotę jasno. Niech ona wyraźnie zaistnieje w twojej wyobraźni oraz w twoim planerze. Niech pojawią się też ramowe daty, uzależnione od twoich bieżących możliwości. Niech plan kwotowy zakłada sposób dotarcia, czy to przez zwiększenie swoich przychodów, czy poszukanie określonych oszczędności, na przykład obcinając jedzenie na mieście i kawiarnię na rzecz gotowania w domu. Wdróż rygor na koncie i w śwince skarbonce. Niech ta kwota i ten plan żyje w twojej głowie. Potem możesz śmiało tą wizję w głowie przenieść z abstrakcyjnej kwoty, na przykład prostych 5000 zł ekstra w tym roku, na na przykład nowy sportowy rower, którym będziesz mógł co weekend szusować na wyprawach. Pamiętaj, że taka wizja w głowie zadziała lepiej niż abstrakcyjny numer. Ale w planerze i w realnych obliczeniach już nie możesz sobie pozwolić na rysuneczki roweru. Twarde liczby, analiza, by zrealizować wizję. Wtedy codziennie możesz podejmować mały krok w kierunku twojego planu. Trzecia idea. Potraktuj swoje cele jako istotne. Ludzie ubodzy posiadający znaczny dystans do finansów bardzo często traktują z niedowierzaniem takie cele. Tak samo jak ludzie otyli, którzy wzruszają ramionami na wieść o kolejnej diecie. Cóż, nie dziwne, przez lata stracili zaufanie do siebie, rozczarowanie weszło w krew i stało się elementem wyparcia, bo wyznaczyć cel jest łatwo i takie impulsy się zdarzają. Oczywiście cały trud leży w realizacji. Przy emocjonalnym zrywie twoi znajomi bez kasy mogą zaskoczyć cię ilością planów, przedsięwzięć i dalekosiężnych celów do osiągnięcia. Skąd ta ilość? Obierając jakiś cel, to prawie pewne, że na drodze do niego realizacji pojawią się problemy. Wówczas, nie chcąc ich pokonywać, niektórzy porzucają dotychczasowe plany i szybko skupiają się na nowo obranym celu. Ich mózg ma poczucie, że ciągle coś robi, ciągle gdzieś zmierza, jest wciąż zajęty. Jedynie czego to nie ma efektów. I rozczarowanie rośnie, krąg się zamyka, można znowu obarczyć winą okoliczności. Bodo Schäfer doradza, żeby wyznaczać sobie duże cele, nawet takie, które wydają się niemożliwe do osiągnięcia za życia. Dlaczego muszą być duże? Prosta sprawa, żeby żaden problem nie był w stanie ich przysłonić. Mając w głowie odpowiednio duże przedsięwzięcie, każdy problem będzie się przy nim wydawał mały i nic nieznaczący. Nie stracisz przez to z oczu swojego celu i będziesz mógł pomimo problemów wciąż do niego zmierzać.
Czwarta idea. Wolność finansowa nie jest dla ciebie koniecznością. Większość ludzi myśli, że bogactwo jest przywilejem wybrańców. Kiedyś zresztą popularne było słowo rentier, czyli osoba żyjąca z procentu zebranego kapitału. To nie do końca o to chodzi. Oczywiście byłoby idealnie, ale nie żyjemy w idealnym świecie i sam kapitał to za mało. Nie zakładaj, że jesteś na przegranej pozycji, bo już na początku przegrasz, nawet nie ruszając. Niestety nie obejdzie się bez wzbudzenia w sobie presji, ale niech choćby jednym z etapów do finansowej wolności będzie przyjemny fakt pracowania za godne i dobre stawki. Może nie za rok, może za lat 5, może za 10, ale im lepiej będziesz sobie radzić, tym bardziej na tej drodze będziesz przyspieszać. Jeżeli jednak chcesz osiągnąć cel, który zapisałeś sobie na papierze i zobrazowałeś, musisz nałożyć na siebie pewien rodzaj dyscypliny. Z pełną świadomością każdego dnia musisz podążać do tego, co postanowiłeś, uważając to niejako za konieczność. Piąta idea. Nie poddawaj się tak łatwo. O problemach przesłaniających obraz celu i jak ich uniknąć już mówiłem. Musisz jeszcze dodatkowo wiedzieć, że takie problemy mogą przesłaniać ci cel częściej niż ci się może wydawać. Wówczas powinieneś wziąć sobie do serca radę Winstona Churchilla. Na jednym ze swoich ostatnich przemówień wyszedł i powiedział jedynie nigdy, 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 nigdy się nie poddawajcie. Tak, zacytowałem ci całe przemówienie. Nic, a jednak tak wiele. Dlaczego? Churchill aż czterokrotnie zaakcentował słowo nigdy? Bo wiedział, że na drodze do każdego celu stoi zawsze więcej niż jedna przeszkoda. Zwróć też uwagę, że ludzie, którzy nigdy nie mają pieniędzy, mają skłonność do wyznaczania sobie granic i znajdywania na nich przeszkód. Problem w tym, że te granice są często arbitralne i niezgodne z rzeczywistością, ale łatwe do przesuwania, żeby nie czuć niewygodnego ukłucia, że nie zrobiło się wszystkiego dla swojego dobra. Mamy niestety zakodowaną w naszej psychice stronniczość do negatywności, gdzie przykładamy naturalnie większą uwagę do zagrożeń i złych cech i wydarzeń niż do pozytywów. Warto w to wpaść, jeśli non-stop bombardujesz się negatywnością, dlatego nie poddawaj się tak łatwo. Szósta idea. Nie przeraź się odpowiedzialnością. Wolność finansowa, a co za tym idzie posiadanie pieniędzy, to ogromna odpowiedzialność. Wiele osób przeraża nawet sama myśl o posiadaniu jakiejkolwiek większej kwoty na koncie niż miesięczna wypłata. Podjęcie tej samej drogi do jej osiągnięcia to duże wyzwanie. To wówczas tylko i wyłącznie twój cel, a za każde niepowodzenie tylko ty jesteś odpowiedzialny. Odpowiedzialny jesteś też za sukcesy. One zależą w dużym stopniu od twojej aktywności. Mogłeś przecież parę lat wcześniej znowu się poddać, powiedzieć, pieniądze szczęścia nie dają i dalej wrócić do swojej słabo płatnej pracy. Zrobiłeś jednak coś innego. Krok po kroku, awans po awansie, oszczędność po oszczędności. Po paru, parunastu latach jesteś w znacznie lepszym miejscu i masz całą drogę jeszcze przed sobą. Siódma idea. Daj z siebie wszystko. Jeżeli ktoś szuka wymówek, to na pewno je znajdzie. Ludzie mają tendencję do tłumaczenia i usprawiedliwiania sobie swojego braku działania, u którego podłoży leży strach czy brak wiary w siebie.
Przypomnij sobie czasy szkolne, gdy trójkowicze zwykli mówić, że dostaliby piątkę z tej klasówki, gdyby się do tego porządnie przyłożyli. Dlaczego tego nie zrobili? No, wymówek jest dużo, szkoda czasu, żeby je wymieniać. Podobnie dużo mają ich osoby, które nie mogą się wzbogacić. Często mają okazję, żeby osiągnąć cel. Zastanów się, co stałoby się, gdyby w końcu dali z siebie wszystko i osiągnęli to, co planowali. No właśnie, to wyobrażenie często ich przeraża. Jest nieznane, jest czymś zupełnie obcym. Nie może jednak przestraszyć ciebie. Jeżeli jasno obrałeś cel, do którego zmierzasz, żadne wymówki nie powinny cię od niego odwieść, jeżeli wiesz, że dajesz z siebie wszystko. W podnoszeniu ciężarów panuje taka niepisana zasada, że z 10 podniesień najważniejsza jest 11. Włożony wysiłek jest podjęciem względnym, więc zawsze dawaj z siebie po prostu wszystko. I ósma idea. Przestań skupiać się na słabych stronach. Każdy ma słabsze i mocniejsze strony. Dzięki temu panuje taka różnorodność. Ludzie mogą się dopełniać i prowadzić odrębne biznesy. To, co pomoże ci osiągnąć bogactwo, to odpowiednie użycie swoich zalet. Jeśli nie posiadasz czegoś, co określam w cudzysłowie krytyczną, słabą stroną, czyli czymś, co obiektywnie wykreśla cię z danej branży czy działania, to w sytuacji bycia na początku ścieżki znacznie więcej osiągniesz, jak zostawisz swoje słabe strony, na razie przynajmniej, i skupisz się na wyeksponowaniu tych silnych. Tego, co wiesz, że zrobisz dobrze. Eliminowanie swoich słabych stron jest bardzo czasochłonne, eksponowanie i spieniężanie zalet jest znacznie prostsze, a na początku potrzebujesz tego pozytywnego impulsu. Ostatni najważniejszy problem zostawiłem na koniec. Jeżeli chcesz osiągnąć wolność finansową, musisz zmienić stosunek do pieniędzy. Na pytanie, czy chciałbym mieć więcej, mało kto odpowie przecząco. Ale dopóki nie uświadomisz sobie, że potrzebujesz osiągnąć wolność finansową, nie będziesz jej w stanie osiągnąć w żaden sposób, ani za 5 lat, ani za 20 lat. Zmień zatem nastawienie i zacznij działać. Co robisz? Dowiesz się z drogi do finansowej wolności, zawierającej wiele technicznych porad. Polecam, dzięki za poświęcony czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.